Cześć, witam na kanale Infouprawa. Już jest chłodno, już przymrozki są częste, tu mgła, już różnie jest z pracami w ogrodzie. No to chciałbym zrobić taki filmik, jak piękna jest u nas jesień. Zresztą dzisiaj, gdy nagrywam, jest pięknie i słonecznie. Opowiem o ogrodzie, o domu, o planach, wątpliwościach, bo zima już blisko, różnie to może być. Więc dom z wielkim polem, posłuchajcie! I zapraszam Was standardowo do zakupu moich produktów. Mam dwie książki o uprawie warzyw, kalendarz warzywnika 2025. Mam promocję na zestawy i na Allegro jest promocja na książki. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. No i zobaczcie sobie, jakie mamy niesamowite widoki. I tak jest codziennie. Ptaszki upodobały sobie naszą aronię, lubią sobie tam urzędować, zresztą nie tylko tam, a my to codziennie podziwiamy, codziennie oglądamy. Dużo ptaszków u nas jest, to jest coś nie do pomyślenia w mieście i też na działkach w takich ilościach, bo no sporo ich tutaj i w okolicy. Dla mnie to, jakie są tutaj widoki, to jest coś niesamowitego, bo wieczorem jest też pięknie, rano jest pięknie, jest cisza, jest spokój. My wychodzimy na pole, słyszymy ptaki, tu jakiś tam kogut w oddali, tam jest bażant sobie ten, w oddali widać sarny. No to jest tak, że z dnia na dzień podoba nam się tutaj coraz bardziej i nie wyobrażamy sobie już mieszkać, jak mam być z wami szczery, gdzie indziej. No i ostatnio zrobiliśmy nasz pierwszy chleb w kuchni na drewno, w zasadzie to dwa chleby. Wczoraj był o tym filmik. Smakowały one świetnie. No i my też mamy zakupiony już opał do tej kuchni, też mamy no trochę drewna zgromadzonego, no bo zimą posiedzieć przy kominku, no to będzie duża frajda, a właśnie przy okazji chleb, ciasto, bułki, ogrzewane drewno, no to jest coś niesamowitego. No już nie będę mówił, że niesamowitego, ale wspaniałego. A w samym domu jest bardzo fajnie, teraz macie ujęcia. Niektóre są nowe, niektóre stare, tam wiecie, żebyście zobaczyli ci, co nie oglądali, jaką mamy kuchnię ten, no bo obecnie mamy bałagan, jeszcze rozpakowujemy niektóre kartony, w których są pomieszane różne rzeczy. No i jedyne, co mnie tutaj bardzo martwi, to jest to, że dom nie jest tak ocieplony przed zimą, jakbym chciał. Ściany są grube, no ale jak ja sobie stanę przy ścianie, dotknę tej ściany, no to czuć to no, dosyć spore zimno, a to dopiero wiecie, w nocy jest minus kilka stopni. No i musimy zrobić docieplenie budynku, ale to dopiero w przyszłym roku. Teraz jest dach docieplony. No i mamy drzwi, o czym za chwilę. Ale bardzo mnie martwi to, że no ile będą wynosiły koszty ogrzewania domu. Nasz domek jest co prawda niewielki, bo 52 m2, ale i tak to wydaje mi się, że będą spore koszty. Zobaczymy. No i drzwi mamy już gotowe, takie docieplane, bo poprzednie to przepuszczały mocno zimno, no co negatywnie wpływało na właśnie dom, no bo no, trzeba byłoby właśnie zimą mocniej dogrzewać i przez tamte drzwi no było słychać spore hałasy. No i mamy te nowe, ale niestety tutaj się coś stało i górny zamek nie do końca chce współpracować. Muszę to zgłosić tej firmie, co nam drzwi właśnie montowała. No i ogólnie to z domku jesteśmy bardzo zadowoleni, nam większego nie potrzeba, to znaczy no przydałby się jeszcze jeden taki pokój, ale my jesteśmy Może to tak głupio zabrzmi, że ja wam to mówię na filmie ten, ale jesteśmy dosyć minimalistami. No jedyne co to Iwonce się zawsze ładna kuchnia marzyła, bo nigdy nie miała takiej, no zresztą ja też nie miałem, no to mamy taką no piękną kuchnię. Prysznic nam na ten moment wystarczy. No wiadomo, że Iwonka też by chciała mieć łazienkę taką piękną, ale teraz według nas jest też bardzo, ale to bardzo ładna. W pokojach jest czysto, jest schludnie, no nic nam, wiecie, więcej nie potrzeba. Jedyne to właśnie ocieplenie budynku. Fotowoltaika już mało prądów tworzy jesienią, akurat teraz jak wam to pokazuję, to tworzy dzisiaj tego sporo, bo dosyć te słońce świeci, no ale ogólnie no to już jest słabo. I ciekawe, czy inwestycja się zwróci, bo wiadomo, że są różne dotacje, zniżki, ale też trzeba było swoje włożyć. Zobaczymy, no tutaj mam ogólnie mieszane uczucia. No ale to jest też właśnie w jakimś stopniu niezależność. Ostatnio mieliśmy taką sytuację, że pan mówi, no, że wyłączy nam prąd, nie? No to mówimy, dobra, no to nie będzie tego prądu, ale za chwilę sobie zdałem sprawę, że przecież my teraz, no było w ciągu dnia ten, my mamy przecież prąd i normalnie nam wszystko <laughs> działa, więc to też takie było fajne uczucie. No i ogrodzenie na Wielkim Polu jest zrobione, jeszcze trzeba trochę poprawić bramę na końcu, zaraz to zobaczycie, bo akurat sobie poszedłem na spacer, ale widać na Wielkim Polu rzepak na poplon, on już ładnie rośnie. Ważne, żeby aż tak chwasty nie rosły, a w przyszłym roku przyjedzie pan rolnik i będzie dalej robił poletko, co też pokażę i będę mówił, jakie prace zostaną wykonane, żeby to jakość tego pola, tej gleby poprawić. Bo chciałbym mieć 1000 metrów kwadratowych warzyw bez kopania, też dla porównania 1000 metrów kwadratowych takiej uprawy, jaką robię od zawsze, i również warzywa giganty. Do tego jeszcze mnóstwo drzew owocowych, no za rok wielkie nasadzenia. Wyobraźcie sobie, załóżmy, że ja sobie stoję, a obok mnie jest 200 drzew. To znaczy na tym całym polu i one sobie pięknie tam rosną, oczywiście w odpowiednich dla nich odległościach, no pięknie ten sad będzie wyglądał. No i też będę miał drzewa kolumnowe blisko siebie, no różne uprawy będą, żebyście i ja też, żebym sobie zobaczył, jak to wiecie, wszystko rośnie, bo coś tam jakieś kolumnowe też mam, ale wiecie o co chodzi. Tu chodzi o to, że na przykład będzie 20 takich drzew kolumnowych. No to to już będzie też inne porównanie. Będzie, wiecie, taka mini plantacja, no mini, mini, będzie, nie wiem, 30 metrów czy ileś winorośli. Tu też te mini kiwi, to też coś wspaniałego. No różne uprawy będą, wszystko za rok będę pokazywał i za rok Ursus C330 od teścia, to też będzie coś pięknego pracować na takim traktorze. Muszę sobie tylko dokupić do niego części, tam teściu musi to tam sprawdzić, żeby to było wszystko sprawne. No i pokazywałem wam już, jak siedzę na traktorze u pana rolnika, ale marzy mi się, żebym sobie tak, wiecie, sam wsiadł i pojechał i tak zrobił, wiecie, to pole.
No a to też się fajnie składa, bo w przyszłym roku będzie 10 lat kanału Infouprawa. Już się nie mogę tego doczekać. Przyszły sezon zapowiada się niesamowicie, będą duże inwestycje w ogród. No większość pieniędzy, którą zarobię na sprzedaży książek, to zainwestuję właśnie w ogród. Wiecie, tyle jest tego do kupienia już same wiecie, drzewa owocowe. To koszt kilku tysięcy złotych. Sadzonki roślin ozdobnych, kwiatów to też wiecie mnóstwo. No i wiadomo, że nie zrealizuję całych moich planów w przyszłym roku, ale zapowiada się niesamowity czas. O boróweczkach jeszcze tutaj powiem i o krzewach. Nie poszło to tak, jakbym chciał. Tak jak powiedziałem na którymś z ostatnich moich filmików, że za dużo sobie w planach ułożyłem, że zrobię teraz, no i po prostu nie dałem rady. Część borówek już posadziłem, jeszcze sporo posadzę, no i przygotuję, o ile starczy mi czasu, poletka do uprawy innych roślin owocowych. No i pochwalę się Wam jeszcze, bo no będę jeszcze sadził czosnek zwykły w ilości około 500 ząbków, cebulę w ilości około 1000 dymek, bo bardzo tą cebulę lubimy, to jest Shenshu Yellow i czosnek słoniowy około 100 ząbków. To się bardzo cieszę. No ale to będą nasadzenia tutaj na tym nowym polu, jak również na ranczu. No i jeszcze sobie omówmy szklarnię, bo chciałbym mieć taką właśnie jedną mniejszą do rozsad i większą do takich sporych upraw. Bo zobaczcie sobie, część osób mi napisało właśnie o tej szklarni, żebym sobie kupił tylko jedną wielką taką. Ale mógłbym mieć jedną większą, bo ma być to po długości. I chciałbym mieć taką szklarnię do rozsad 6x4, taka wielkość mi wystarczy do tych rozsad warzyw, bo szklarnia będzie dogrzewana. Ja mam taką nagrzewnicę, którą używałem już do tunelu foliowego. Ona się bardzo dobrze sprawowała. Myślę, że w szklarni będzie jeszcze właśnie lepiej, bo też będzie z tym prądem, bo wydaje mi się, że będzie mniej pobierała prądu niż w tunelu foliowym. No i zobaczymy, czy to będzie w tym roku jeszcze, czy w przyszłym. Teraz jakieś tam obniżki są. Rozważam jedną z trzech firm, sporo polecaliście z tych właśnie firm, to znaczy Botanic, Evex i PTF. Z tym, że ten PTF, jak sobie dobrze popatrzyłem, to nie mają oni 4 metry szerokości, a ja bym właśnie taką chciał. Botanic ma drogie szklarnie, ale za to ma gwarancję na poliwęglan 15 lat, z tego co się dowiedziałem, jak się kupi wersję premium. A z poliwęglanem jest tak, że no sporo już czytałem i słyszałem narzekań, że po kilku latach ten poliwęglan się psuje, on się kruszy. Ciekawy jestem, czy są filmiki na ten temat, że właśnie ten poliwęglan się kruszy. W sensie, czy na YouTubie są takie filmy, muszę sobie to też sprawdzić. No i wydaje mi się, że kiedyś było właśnie takie przeświadczenie, że poliwęglan to jest, załóżmy właśnie na te 15-20 lat, a tu się okazuje, że niektóre poliwęglany są takie słabe, bo są różne grubości i tak dalej, że one wystarczają na kilka lat, czyli na tyle co dobra folia, a nawet i krócej, bo ja mam taką folię UV10, to już jest UV12, to ona no, wiele lat trzyma. Wiele lat. No i jeszcze wam powiem chwilkę, jak tam nasze koty, bo to też jest dosyć ciekawa informacja. Czasami coś wejdzie do domu, wiecie, jakiś robaczek, no to koty chętnie polują. To jest też właśnie fajne, bo jak wprowadziliśmy się tutaj z kotami, no to było tam sporo much, załóżmy 10 much i koty jakby Bały się na początku, miały takie, wiecie, że o, nowy teren ten trzeba poznać, ale te muchy to sprawiły, że one, no taki, wiecie, instynkt jakby się chyba im włączył, że zaczęły nawet już w pierwszym dniu na nie polować. No i koty generalnie się dobrze czują, przyzwyczaiły się do nowego miejsca, im się podoba. Jedyne co, no to Kleo, ta starsza kotka, się za bardzo wylizuje, ale to jeszcze było też w mieszkaniu. Na ten moment weterynarze, bo wiecie, ten mówi tak, coś tam ten, mówi sobie weterynarz, a może to będzie to, uczulenie na karmę. No to nie ma tego składnika, a jest dalej to samo. No i dalej, że może to, może to, no cóż. No ale tak, no to koty są zadowolone, wszędzie skaczą, wszędzie tam, wiecie, szaleją. No szczególnie ten młodszy kot, bo Kleo, no to więcej śpi, a ten młodszy, no to się, jak to wiek, no to więcej się bawi. No i jeszcze na koniec powiem, że bardzo Wam dziękuję za oglądanie mojego kanału teraz w listopadzie. Ja nagrywam ten filmik 6 listopada, a dalej mnóstwo osób ogląda mój kanał. No w porównaniu choćby z zeszłym rokiem to jest dużo więcej oglądających. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo tak, no, bardzo Wam dziękuję. No to mnie jeszcze można rzec tak troszkę bardziej napędza, żeby jesienią jak najwięcej zrobić, no ale się już zbliża to, co jest nieuchronne, czyli no jak co roku zresztą, zmniejszenie częstotliwości publikowania filmów. Rok temu to były, o ile dobrze pamiętam, tak ze 2-3 filmy od połowy listopada, to znaczy tygodniowo, no bo już wtedy nie ma wielu tematów do nagrywania, a ja też nie nagrywam na siłę, tylko nagrywam jak właśnie czuję. Jak to właśnie czuję, więc no teraz jeszcze filmiki codziennie o godzinie 18, przynajmniej tak się staram. Czasami mi się zdarzy troszeczkę później, bo różnie to bywa. Też polecam zasubskrybować kanał z tak zwanym dzwoneczkiem, wtedy otrzymujecie powiadomienia o wszystkich moich filmach. No więc załóżmy za te 10 dni to filmy już będą się pojawiały rzadziej, nie codziennie, ale od nowego roku no już właśnie mocno wchodzimy w sezon, tak jest co roku. Dziękuję Wam za uwagę. To by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam jeszcze wiele radości w tym roku, bo jeszcze można porobić sobie w ogródku. Jak również życzę udanego sezonu kolejnego. Nie wiem, czemu Wam teraz to życzę, ale dzięki i pozdrawiam.